Dwudziestego trzeciego września ubiegłego roku rozpoczęła się rozbiórka budynku przy ulicy Okopowej trzy. Kiedyś znajdowały się tu mieszkania zasobów komunalnych miasta. Teraz powstają tu dwadzieścia trzy mieszkania przeznaczone dla osób tracących samodzielność. Dotąd nie było w naszym mieście alternatywy dla tej grupy mieszkańców, którzy zaczynają tracić sprawność, ale nadal dobrze funkcjonują w codziennym życiu. Stąd pomysł miasta o wybudowaniu budynku komunalnego dla osób, które nie chcą jeszcze mieszkać na przykład w domu pomocy społecznej czy tego typu miejscach. Na początku tego roku odbyło się podpisanie umowy na budowę mieszkań dla osób tracących samodzielność. W tej chwili budynek już pnie się do góry. Wkrótce będzie wylewany strop nad parterem a pierwszym piętrem. Inwestycja przebiega zgodnie z planem. Osoby, które będą chciały zamieszkać w nowym domu przy Okopowej, będą w nim mieszkały na umowie najmu, na takich zasadach, na jakich mieszkają inni mieszkańcy w zasobach komunalnych. Inwestycję prowadzi Kołobrzeskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego. Przed miastem jeszcze stworzenie regulaminu. A co będzie się znajdowało w nowym budynku? Zostaną w nim zlokalizowane dwadzieścia trzy lokale mieszkalne, w tym jedenaście na parterze i dwanaście na piętrze, z czego osiem lokali jest dwupokojowych, a pozostałe jednopokojowe. Każda łazienka zostanie dostosowana dla osób z utrudnieniami w poruszaniu się. W budynku zaplanowano windę. Jego powierzchnia to osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych. W budynku mają być zastosowane wszelkie możliwe udogodnienia ekologiczne w celu obniżenia kosztów jego funkcjonowania oraz nowoczesne udogodnienia takie jak wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła czy energooszczędne oświetlenie. Koszt inwestycji wynosi nieco ponad dwanaście milionów złotych, z czego dziewięćdziesiąt dwa procent stanowi kwota dofinansowania, siedemdziesiąt sześć procent z Funduszu Dopłat z Banku Gospodarstwa Krajowego oraz szesnaście procent z Krajowego Planu Odbudowy. Wykonawca na realizację inwestycji ma czas do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.